Przepraszam was bardzo, podzielimy to na części. Teraz będzie druga część, bo mi przerwało nagrywanie no, normalnie.
Teraz okazja z rzutu rożnego. Może spokojnie dośrodkować. Jest podanie. Jak to się rozwinie? Czy mu się uda? Mamy bramkę!
Tam 4-2 to jeszcze nie jest taki tragiczny wynik.
Tak różowi interwencji najwyższych lotów. I po tej bramce jest 4-2.
Zacznę się martwić, jak będzie kontakt. A już za późno, żeby na...
Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka.
Ja chciałbym, żeby tak się zakończył. Wybić, wybić, wybić. Muszę, co?
Uwaga, okazja!
Off.
Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant?
Piątek.
A teraz będzie dobra okazja. Dalej jest ciekawie.
5-2.
Gol, proszę Państwa!
Dziękuję bardzo. Zamykamy im usta na razie.
Założę się, że jest już po wszystkim. Przegrywająca drużyna wygląda na całkowicie rozbitą. Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie. Ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. Forsberg. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Jest potwierdzenie. Tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Piątek przed szansą. Nie do wiary. Kolejny gol.
6-2.
Prowadzą już różnicą 4 bramek.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. A Piątek świetnie się zastawił, przyjął i uderzył. Rywal robił co mógł, żeby mu to uniemożliwić, ale Krzysiek jest na to zbyt doświadczony.
Dziękuję za uwagę. To wszystko na dziś. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale. Dajcie znać w komentarzach, jaki wynik wy obstawiacie.
Robert Lewandowski zaliczył kolejny doskonały mecz.
<clears throat> Nie zapomnijcie właśnie zostawić subskrypcji na kanale z dzwoneczkiem, łapek w górę, komentarzy.
Doradził nam zresztą przyzwyczaił. W świetnej formie jest Polak.
W komentarzach napiszcie, jaki wynik obstawiacie dzisiaj. Także do usłyszenia. Do jutra. Trzymajcie się. Jutro się usłyszymy znowu w filmie z FIFA 22. Na dzisiaj wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Cześć i pa!